Dawaj, Many, rób fikołka.
Dobra. Siemanko, z tej strony Lil Mocny, a w dzisiejszym odcinku, a bardziej vlogu, to będzie vlog. A wytłumaczę wam przed vlogiem, dlaczego nie było filmów. Filmów nie było, bo mi się tak trochę nie chciało robić, ale wracamy i będą vlogi, więc idziemy do vloga. Ja dopiero zaczynam vlogami, więc no nie wyzywajcie ani nic, dajcie jakiś pomysł, żeby jakiś coś, nie wiem, nagrać. Będziemy się uczyć trików, bo jestem słaby. Bez bicia przyznaję się, więc no lecimy dalej.
Czekaj, bo trzeba tutaj łapeczkę w górę. Co tak patrzy na ten ciągniczek?
No zajebisty, lepszy od mojego rowera. No ogólnie podoba mi się, mogę go wziąć?
Dawaj. Co ci się tam stało?
No gripy mi się tutaj popsuły i co ja mam zrobić? Zoba, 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 pa. No i co ja mam zrobić? No co, no kupiłem nowe i hajs wydałem i co, no kuźwa, no. O kuźwa, <laughs> ja. No to fajnie. Łańcuch mi spadł. Szanowny kamerzysto, pomożesz to naprawić? Bo mam już łapy, ja nie chcę mieć uwalone. Zakładanie z Lil Mocnym łańcucha. Proszę bardzo. Jeszcze smarem to jest. Gdzie to się wpierdzieliło?
Ej, mocny, dawaj, Willy.
Dobra, ale ja nie umiem, ośmieszę się. No, a. No i co to jest, kurwa?
Proszę państwa, Lil Mocny będzie skakał. No jest wysoko, no jest kurwa wysoko. Dawaj, Maniek, coś się kameruje.
O ja no ja pierdolę, kurwa,
O kurwa, kartek. A nie, to Lil Mocny.
Ci kurwa nie pasuje? Siemanko, tu już jest inny kadr, bo to jest koniec tego vlogu. Tutaj zawaliłem głową. Tutaj, tu, dokładnie. No i w środę może będzie następny vlog. Zostawcie subskrypcję, lajka i to by było na tyle.